O ludzie, to jest szybki odcinek. Ale... No, ale... Odkryłem coś super. Jak strącicie ten obraz, jest dźwignia. Musicie ją przeciągnąć. Potem tu, gdzie jest ta książka, nie? Tu macie, tu będzie miejsce na książkę, tu macie włożyć książkę i zobaczycie to. <clears throat> To jest odpięte, <clears throat> a to też. <clears throat> Czyżby to jest pierwsza ofiara Granny? Albo sama Granny? Czy to była pierwsza Granny, a ta druga ją zabiła? Nie wiadomo. Piszcie teorię w komentarzach. Przy okazji jeszcze. Tu są kamery. Tu na tych drzwiach jest dziwna twarz. Tam jest ciemny korytarz. Tu jest Spider-Man. A tu jest klatka właśnie z tą babcią. Jeżeli to jest z jakiejś innej gry, to mi powiedzcie, bo nie wiem w końcu. No. To jest szybki odcinek. Czekajcie jeszcze na drugą część dokończenia modu Granny. To jest szybki odcinek bonusowy taki. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.